Dzień dobry pisarze, z tej strony Natalia i zapraszam Was na nowy odcinek pisarski. Dzisiaj porozmawiamy, jak sama nazwa wskazuje, o motywacji. Znacie ten moment, gdy uważacie, że to, co robicie, nie ma sensu? Że tekst, który piszecie, zupełnie do niczego się nie nadaje i po prostu chcecie go wyrzucić? Czasem to kwestia naszego wewnętrznego krytyka i nie chodzi mi tutaj o krytyka konstruktywnego, który nam pomaga, a raczej właśnie o takiego upierdliwego krytyka, który jedynie wytyka, a nie pomaga tego naprawić. Czasami zależy to również od braku wiary w nas i w naszą twórczość. Ale często zależy to po prostu od braku motywacji, bo po prostu nam się nie chce pisać i lepiej wytłumaczyć sobie to tym, że po prostu to nie nadaje się do pisania, niż przyjąć trochę na klatę wiedzę, że jednak to zależy od tego, nie chce mi się, od tego jakby jak pracowałam w wydawnictwie, to tam Skrzat ma serię właśnie nie chce mi się. I właśnie to są takie misie, które powodują, że nam się nie chce. Ale to bajki dla dzieci, natomiast my skupimy się tutaj na faktach związanych z pisarstwem i już bardziej dojrzałym <laughs> sposobem życia. Najpierw, czym jest motywacja? To stan gotowości do podjęcia określonego działania. W naszym przypadku tym działaniem jest pisanie. Wydaje mi się, że to stan, gdzie są ważne dwie kwestie. Czy chcę oraz czy wiem, co pisać. Dzisiaj natomiast popracujemy nad tym, żeby nam się chciało, bo tak naprawdę to, czy wiem, co pisać, zależy od typu pisarza, jakim jesteśmy. Planujący w tym przypadku ma trochę lepiej, ponieważ dokładnie wie, co pisać, bo idzie z planem. Nieplanujący natomiast ma troszeczkę gorzej i to u niego właśnie, im głębiej w historię, tym może pojawić się więcej blokad twórczych, blokad pisarskich. Znaczy, no to też nie jest oczywiście utarta zasada, dlatego jakby pisarze, którzy planują, również mogą napotkać na drodze blokadę twórczą. Tyle tylko, że najczęściej ta blokada właśnie zależy od tego, że nam się nie chce, a nie, że od tego, że nie wiemy, co dalej pisać. No właśnie, z brakiem motywacji wiąże się dość popularny termin, którym jest blokada pisarska. To dość przerażający termin i gdy się go wymawia, to czuć ten dreszczyk emocji, tę grozę. Mam blokadę pisarską, nie jestem w stanie pisać. I tutaj wszelakie takie psychologiczne kwestie bycia zablokowanym twórcą, twórcą, który nie jest w stanie pobudzić swojej kreatywności. Jeżeli macie naprawdę ogromną blokadę i nie ruszyliście i w ogóle boicie się ruszyć ze swoją twórczością, to ja na razie mogę polecić Wam drogę artysty.
Tyle tylko, że ja jestem, jak widzicie, jeszcze tutaj na początku tej książki, na początku tej lektury i na początku tego kursu, o czym będzie kolejny odcinek. Natomiast wydaje mi się, że dobrym rozwiązaniem byłoby zasięgnięcie wiedzy tutaj. Czyli te techniki po prostu, które ja tutaj zawarłam w tym odcinku i które działają w moim przypadku, się nie sprawdzą, to warto sięgnąć właśnie po Julię Cameron i zadziałać w zupełnie inny sposób, ale równie skuteczny. Tak przynajmniej na razie mi się wydaje. No i właśnie, blokada pisarska jest wtedy, gdy po prostu nie możemy ruszyć. Nie możemy pisać, nie możemy wpaść na żaden pomysł, jak ta historia ma potoczyć się dalej, albo po prostu nam się nie chce. Tak jak wspomniałam, to są te dwa fronty, które się ze sobą biją. Albo nam się nie chce, albo nie wiemy, co zrobić. Wielu proponuje, żeby to przeczekać, ale ja nie jestem fanką tego rozwiązania. Przeczekanie blokady oczywiście może trwać miesiąc, ale może trwać rok, może trwać jeden dzień albo jedną godzinę. To jednak bardzo zależy od osoby, która pisze, od osoby, która tworzy, bo nie tylko oczywiście blokada twórcza dotyczy pisarzy. Dotyczy po prostu artystów. Ja natomiast, tak jak wspomniałam, mam 7 opcji, 7 propozycji, które pozwolą nam zainspirować się, czy też wyjść po prostu z tego pisarskiego dołka. Jeżeli chodzi o te punkty motywacyjne, to podzieliłam je na dwie takie podgrupy. Jeżeli chodzi o motywację wewnętrzną, czyli takie techniki, które po prostu możemy wykorzystać my sami, czyli nie potrzebujemy do tego nikogo i właściwie mamy takie pobudzenie kreatywności na wyciągnięcie ręki i nie musimy po prostu działać w społeczności. Natomiast właśnie druga część to ta motywacja zewnętrzna, a według mnie działanie w społeczności pisarskiej i nie tylko, ogólnie w społecznościach artystycznych jest niezwykle ważne, ponieważ wtedy można wymienić się doświadczeniem, można pobudzić się właśnie kreatywnie, można się zmotywować i przede wszystkim cały ten kanał powstał i nie tylko kanał, ale Instagram, grupa pisarska w moim przypadku powstała do motywacji zarówno siebie, jak i Was. I wydaje mi się, że nawet mi to wychodzi. Zaczniemy najpierw od motywacji wewnętrznej i tutaj skupimy się na 4 punktach. Pierwszy punkt to, ja nazwałam to zadanie sobie pytania typu 3 razy D. Dlaczego to robisz? Dlaczego chcesz pisać? I dlaczego ten projekt jest dla Ciebie ważny? Zapisz sobie odpowiedzi na kartce i przyklej gdzieś w widocznym miejscu. Jeżeli natrafisz na blokadę twórczą, przypomnisz sobie, po co to robisz, dlaczego, dlaczego to jest dla Ciebie ważne, dlaczego chcesz to napisać. I wydaje mi się, że to powinno zadziałać, a jeżeli to nie zadziała, to zapraszam do drugiego punktu. I oczywiście możecie powiedzieć, że to odgrzewane kotlety, bo ja ciągle mówię o systematyczności, ciągle mówię o codziennym pisaniu, ale to robi po prostu robotę. Jeżeli ustalimy sobie limit dzienny, czy to słów, czy to minut, które poświęcimy na pisanie, to naprawdę to zda swój egzamin. Systematyczność jest kluczowa, żeby skończyć książkę.
Po to jakby twórcy, pisarze wybitni mają swoje rutyny pisarskie, bez limitu słów, który zazwyczaj albo limitu godzin, w których piszą, trudno byłoby im to skończyć, bo zazwyczaj jakby nam się po prostu nie chce. Ja robię to zarówno z pierwszym draftem, jak i z późniejszymi, czyli ten akt kreacji również właściwie robię sobie na podstawie limitów słownych najczęściej. Staram się pisać 1000 słów dziennie. To nie jest dużo, tak naprawdę można to zdobyć w pół godziny, w godzinę i naprawdę jakby człowiek się nie zamęczy pisząc to. Ale oczywiście możecie sobie ustalić mniejszy bądź większy limit słów, to wszystko zależy od Was i zachęcam Was do tego, bo to uczy systematyczności, to uczy nawyku pisania. I podobnie jest z poprawkami, czyli drugi draft ja poprawiam w ten sam sposób, czyli poświęcam na to codziennie jakiś czas. Liczę to albo rozdziałami, albo liczę to godzinami, więc chodzi mi o to, żeby po prostu codziennie przysiąść nad poprawkami i na przykład zastanowić się nad tym, albo coś zostawić i dopisać po prostu do swoich notatek z tego pierwszego draftu, gdzie właśnie ten wewnętrzny krytyk mi mówi, o to mi nie pasuje, no to zapisuję, jeżeli mi to nie pasuje, to ja to poprawię, ale później. Kolejny punkt to wykorzystanie kreatywnej zabawy. Jest mnóstwo odcinków u mnie na kanale, gdzie wykorzystuję i pokazuję Wam właśnie różne kreatywne sposoby na pisanie, na wymyślanie fabuły. Wszystkie podlinkuję na dole w opisie, więc nie musicie się martwić, ale jest tego naprawdę dużo i czasami wystarczy zabawić się kreatywnie, trochę odświeżyć ten umysł. Nawet jeżeli nie chcecie wykorzystać tych sposobów, które ja Wam proponuję, to po prostu idźcie na spacer. Idźcie na spacer, włączcie sobie muzykę i po prostu pochodźcie sami ze sobą, z muzyką i z otworzonym notatnikiem w telefonie. Jeżeli i ten pomysł Wam nie podszedł, to jest jeszcze opcja Writing Prompts na moim Instagramie. O tym wspominałam również w filmie, ale macie tam do wyboru naprawdę mnóstwo ćwiczeń. Prowadziłam tę serię od lipca do sierpnia, czyli była to edycja wakacyjna, więc możecie sobie wybrać konkretne ćwiczenie albo prześledzić je od początku do końca. Link do Instagrama writeforwrite znajdziecie też w opisie. Natomiast czwarty punkt, można określić go troszeczkę jakby na punkt z gwiazdką, ponieważ łączy motywację wewnętrzną, jak i zewnętrzną, ponieważ chodzi mi o to, żeby oznajmić wszystkim, że idziecie pisać. Czy to na Instastory, czy to na Facebooku, czy to gdzie tam chcecie. Zrobiłam tak jedną akcję i nie uwierzycie, jaki odzew zyskałam. Ludzie pisali w komentarzach, że biorą udział, że idą pisać, że zmotywowałam ich do pisania. Wystarczył jeden post, gdzie napisałam: chodź pisać ze mną. To jest wspaniałe, jak właśnie ta społeczność potrafi Nawzajem się zmotywować. Ktoś pisze i zaprasza do tego pisania inną osobę i ta osoba mówi tak. I to jest po prostu genialne, ja nie spodziewałam się czegoś takiego. Więc proponuję tutaj w tym momencie bardzo, wydaje mi się, ciekawą akcję, bo to spełniło swoją robotę. Jeżeli macie Instagram, jeżeli macie Facebooka, oznaczcie hashtagiem swój post bądź Instastory motywuj do pisania i oznaczcie mnie tam. Na pewno roześlę to dalej i wydaje mi się, że taka wiązanka podziała, bo nie tylko wasi obserwatorzy będą pisać, ale i moi, i jeszcze inni, którzy też to zobaczą. Wiecie, o co chodzi. Przede wszystkim czasami wystarczy jeden impuls. No i przechodzimy do pierwszego punktu z motywacji zewnętrznej, czyli właśnie bierz udział w takich akcjach motywacyjnych. Kolejnym punktem natomiast są poniedziałkowe live'y. Nie wiem, czy wiecie, ale na początku pandemii zaczęłam prowadzić live'y pisarskie, gdzie pisaliśmy w sprintach. No i do tej pory te live'y zostały. I widzimy się co poniedziałek o godzinie 18 na pisarskiej grupie wsparcia na Facebooku i wtedy siadamy wszyscy, czasami no to jest 15, czasami 20 osób i piszemy. I to jest piękne. I każdy chwali się tym, jak mu poszło. Każdy dodaje sobie motywacji, każdy się wspiera. Uwielbiam te poniedziałkowe live'y, ponieważ są one częścią tej akcji motywacyjnej, którą cały czas próbuję jakoś wdrożyć w świat pisarski. Straż pisarska, czyli straż, która ma pilnować i która ma motywować, w tym przypadku działa i to sprawnie od początku pandemii i wydaje mi się, że będzie działała jeszcze długo. Kolejny punkt wiąże się z pomysłem, który będę kontynuowała i wydaje mi się, że będę przez ten czas bardzo aktywna zarówno tutaj na YouTubie, jak i na Instagramie, ponieważ chciałabym Was zaprosić do wzięcia udziału w NaNoWriMo 2020. Nano jest to taka akcja, która jest organizowana z roku na rok właśnie w listopadzie i polega na tym, żeby w miesiąc napisać 50 tysięcy słów. Tak, to bardzo dużo i to jest praktycznie książka. To jest około 350-400 tysięcy znaków ze spacjami. To jest książka, więc tak naprawdę w jeden miesiąc napiszemy pierwszy draft. I mam nadzieję, że weźmiecie udział razem ze mną. Od października na pewno będę Was informować, jakie mam plany, co zaoferuję Wam zarówno w październiku, jak i w listopadzie. I mam nadzieję, że przyłączycie się razem ze mną do tego wyzwania, do tej próby właściwie naprawdę bardzo szybkiego napisania książki. To będzie się oczywiście wiązało z limitem słów, z tym, co mówiłam już wcześniej i właśnie z potrzebą wzajemnej motywacji, bo to jest naprawdę trudna praca, ale wykonalna. Mi rok temu się udało i na pewno Wam również w tym roku się uda. Dajcie znać, czy braliście udział kiedykolwiek w Nano, czy słyszeliście o tym. A jak nie, to jest kilka filmów o Nano, które nagrałam, więc zapraszam, zobaczcie sobie na kanale je i sami ocencie, czy będziecie zainteresowani, czy też nie. No i dobrze, w takim razie dotrwaliśmy do końca tego odcinka. To było moje 7 sposobów na motywowanie się do działania, do pisania przede wszystkim.
Żeby właśnie być gotowym na to pisanie, żeby być gotowym na wyzwania, które niesie bycie pisarzem. Bo to nie jest łatwe życie, ale wydaje mi się, że jest jak najbardziej satysfakcjonujące. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się za 2 tygodnie i tutaj podkreślę to, widzimy się za 2 tygodnie, nie za tydzień, ponieważ wybieram się na wakacje, więc robię sobie tydzień przerwy. Również live będzie przełożony na wtorek prawdopodobnie, ale odbędzie się, tego się nie bójcie, więc po prostu potrzebuję chwilę przerwy, potrzebuję naładować baterię i po prostu od września ruszyć dalej, zarówno tutaj z twórczością na YouTubie, jak i na Instagramie, jak i oczywiście na Pisarskiej Grupie Wsparcia. Więc trzymam za Was kciuki, trzymam kciuki za Wasze projekty i piszcie, motywujcie innych i do zobaczenia za 2 tygodnie. Cześć!